Cześć, witamy w Parku Maszyn. Mateusz, powiedz mi, jak dzisiaj, po dzisiejszym meczu, świetny wynik z twojej strony. Jak się czujesz? Jak takie poczucie, bo ten tor chyba nie był do końca wasz, ale
Ogólnie dobrze, że wygraliśmy ten mecz. Rzeszów na pewno ma dobrych zawodników i potrafili jechać i wygrywać z nami, więc na pewno nie było łatwo. Cieszy ten ostatni mecz w tej fazie, że wygraliśmy, że u siebie jesteśmy silni. Może trochę był inny ten tor. Gdzieś tam były problemy, popsuła się polewaczka, więc trochę to zmieniło, ale myślę, że mamy trochę czasu, żeby to wszystko ponaprawiać i już w playoffach będzie zdecydowanie pod nas, tak jak było wcześniej.
miałeś być silnym punktem u ciebie tutaj na torze domowym, ale też ostatnio rośnie ta twoja forma wyjazdowa. Świetny ostatni mecz w Rybniku. Czy to jest przez to, że tam jednak spędziłeś trochę czasu? Bo jednak w zeszłym roku, jak tam pojechaliście, to nie był to twój jakiś wybitny mecz. Czy to co było powodem tego wzrostu tam, dobrego wyniku i w ogóle wzrostu tej formy na wyjeździe?
W zeszłym roku w Rybniku w playoffach miałem dobry mecz, zrobiłem tam dosyć dużo punktów, więc no, lubię tam jeździć i też no, ostatnio ciężko pracowałem właśnie, żeby te wyjazdy były lepsze, żeby były punkty z mojej strony, bo z tym było różnie. No i gdzieś tam znaleźliśmy jakieś rozwiązanie już na pierwszy bieg i było dobrze ze startu i prędkość na trasie, więc na pewno z tego jestem zadowolony. U siebie też jest ok i trzeba na pewno trzymać tę formę, ciężko pracować przez te 2 tygodnie do tej fazy play-off, żeby to utrzymać.
A jak w ogóle do tej pory podsumowujesz ten swój sezon? Jesteś zadowolony? Coś poszło nie tak? Coś gdzieś zrobił inaczej może? Przygotowania może lekko inaczej? Czy to jednak wszystko tak jest przewidywane?
No ogólnie <laughs> zawsze się przygotowuję najlepiej jak mogę i ciężko pracuję, różnie to wychodzi, bo no ogólnie tu w Bydgoszczy jest ok, pojedyncze biegi może były kilka moich błędów tam z ustawieniami, ale głównie to moje błędy. No te wyjazdy nie były takie, jakbym chciał, bo było kilka tych wyjazdów słabych z mojej strony i na pewno to bym zmienił i trochę inaczej pracował, ale no mamy jeszcze sezon i te wyjazdy będą, więc na pewno zrobię wszystko, żeby odbić tą formę wyjazdową i podtrzymać tą domową.
Pierwszy mecz już wiemy, że szóste miejsce zajmie Orzeł Łódź, więc jedziecie do Łodzi. Jak tam lubisz tam jeździć na tym torze? Jak tam się
Znaczy nie wiem, czy jeszcze jutro nie zależy od meczu Ostrowi, tak?
no tak, przepraszam, no tak, przepraszam.
Czy z Łódź, czy z Poznania.
Faktycznie.
No patrząc na ten wynik, tak, no patrząc na mecze, które mieliśmy, to w Poznaniu lepiej mi poszło.
To powiedzmy o tych dwóch torach.
W tej Łodzi miałem słabe zawody, więc na pewno pod tym względem no ten Poznań z mojej strony był lepszy, ale ogólnie No, trzeba znaleźć rozwiązanie też na Łódź, jak pojedziemy w Łodzi, żeby punktować lepiej i no, wygrać ten pierwszy mecz na wyjeździe, żeby było już spokojnie tutaj.
A czy już powoli sezon zbliża się ku końcowi? Wiadomo, też nie wiadomo, jak Polonia skończy w którym miejscu, ale już coś planujesz na przyszły sezon, czy czekasz, póki jeszcze tutaj życie nie rozmawiasz?
Na ten moment jestem skoncentrowany na tym, żeby Polonia awansowała do Ekstraligi i zrobimy wszystko, żeby tak było. A co będzie później, to na razie nic się w tym punkcie nie dzieje i tak jak mówię, koncentruję się na najbliższym meczu i to jest najważniejsze dla mnie w tym momencie.
W takim razie życzymy szczęścia i też zdrowia, żadnych upadków do końca sezonu i powodzenia w play-off.
Dzięki. Dzięki.